Deszcz padał nieustępliwie nad Zakopanem tego listopadowego wieczoru, gdy Michał wszedł do małej kawiarni pod Giewontem. Miał 30 lat, był nauczycielem historii w lokalnym liceum i nosił w sobie pustkę, która narastała od lat. Po rozwodzie z żoną, którą kochał, ale nie tak, jak powinien, uciekł w góry, szukając ciszy. Zamówił herbatę z rumem i usiadł przy oknie, patrząc, jak krople spływają po szybie. Wtedy wszedł on, Kacper. Wysoki, szczupły, z ciemnymi włosami przylizanymi deszczem i oczami, które zdawały się kryć burzę. Miał na sobie stary płaszcz, a na ramieniu torbę z aparatem fotograficznym. Zatrzymał się przy ladzie, zamawiając kawę, i nagle spojrzał w stronę Michała. Ich spojrzenia spotkały się na chwilę dłużej, niż powinny. Kacper uśmiechnął się nieśmiało i podszedł bliżej. Czy to miejsce jest wolne? Zapytał cichym, głębokim głosem. Michał skinął głową, czując dziwny ucisk w gardle. Kacper usiadł naprzeciwko, rozpinając płaszcz. Rozmowa zaczęła się od pogody, od gór, od tego, co ich tu przywiodło. Kacper był fotografem z Krakowa, przyjechał na kilka dni, by uchwycić jesienne Tatry. Opowiadał o światłach, o cieniach, o tym, jak natura ukrywa blizny pod liśćmi. Michał słuchał, zaskoczony, jak łatwo słowa płyną. Po raz pierwszy od miesięcy czuł, że ktoś go widzi naprawdę. Nie jako nauczyciela, nie jako byłego męża, ale jako człowieka z ranami. Gdy kawiarnia zaczęła się opróżniać, Kacper zaproponował spacer mimo deszczu. Chodź, pokażę ci miejsce, gdzie Giewont wygląda jak śpiący rycerz. Wyszli w noc. Deszcz ustał, powietrze było ostre, pachnące igliwiem. Szli wąską ścieżką, rozmawiając o książkach, o muzyce Chopina, o tym, co boli w życiu. Michał opowiedział o rozwodzie, o poczuciu winy. Kacper słuchał w milczeniu, a potem powiedział. Czasem rany nas definiują, ale nie muszą nas niszczyć. Dotarli do polany. Księżyc wyłonił się zza chmur, oświetlając ich twarze. Kacper zdjął płaszcz, by rozłożyć go na wilgotnej trawie. Michał zauważył wtedy tatuaż na jego przedramieniu, delikatny kontur góry. Zapytał o niego. To przypomnienie, odparł Kacper. Że po burzy zawsze przychodzi światło. Siedzieli blisko siebie, ramiona prawie się dotykały. Michał czuł ciepło emanujące od Kacpra, zapach jego skóry zmieszany z deszczem. Coś w nim drgnęło, strach pomdrugeszany z pragnieniem. Nigdy wcześniej nie pozwolił sobie na takie myśli wobec mężczyzny. Ale tej nocy, pod Tatrami, wszystko wydawało się możliwe. Gdy wracali, Kacper zatrzymał się nagle. Wiesz, Michał. Czuję, że cię znam od dawna. Michał spojrzał mu w oczy i kiwnął głową.
Nie powiedział nic, ale w sercu wiedział, że to początek czegoś, co zmieni wszystko. Następnego dnia spotkali się znowu. Kacper pokazał mu swoje zdjęcia, pejzaże pełne melancholii, ale i nadziei. Michał opowiedział o lekcjach historii, o tym, jak przeszłość kształtuje teraźniejszość. Dni mijały szybko. Spacerowali po Dolinie Kościeliskiej, pili grzane wino w schronisku, śmiali się z drobnych rzeczy. Kacper był otwarty, ciepły, ale Michał wyczuwał w nim cień, coś, co ukrywał. Pewnego wieczoru, przy kominku w pensjonacie Kacpra, alkohol rozwiązał języki. Byłem w związku, przyznał Kacper cicho. Z mężczyzną. Trwał 5 lat. Kochałem go mocno, ale... Rodzina, społeczeństwo. To nas zniszczyło. Michał zamarł. Słowa Kacpra potwierdziły to, co sam zaczynał czuć. Serce biło mu szybciej. A ty? Zapytał Kacper. Michał pokręcił głową. Nigdy. Ale... Z tobą czuję coś nowego. Kacper uśmiechnął się smutno. To przerażające, prawda? Ale piękne. Tamtej nocy nie pocałowali się. Po prostu siedzieli blisko, trzymając się za ręce w milczeniu. Michał wrócił do swojego pokoju z głową pełną myśli. Bał się, ale jednocześnie czuł ulgę, jakby wreszcie mógł być sobą. Śnieg spadł nagle, otulając Zakopane białą kołdrą. Michał i Kacper spędzali razem każdy dzień. Rano pili kawę w tej samej kawiarni, potem wychodzili w góry. Kacper fotografował, Michał opowiadał legendy o Tatrach, o zbójnikach, o śpiącym rycerzu pod Giewontem. Ich rozmowy schodziły na głębsze tematy, o samotności, o presji rodziny, o tym, kim naprawdę są. Michał pochodził z małego miasteczka pod Warszawą. Rodzice oczekiwali od niego tradycyjnego życia, żona, dzieci, stabilność. Poślubił Annę, bo tak trzeba, bo kochał ją jak przyjaciółkę. Ale w łóżku czuł pustkę. Rozwód był bolesny, ale konieczny. Teraz, z Kacprem, odkrywał uczucia, których nie znał. Kacper miał trudniejszą przeszłość. Dorastał w konserwatywnej rodzinie w Lublinie. Gdy wyznał rodzicom, że jest gejem, ojciec wyrzucił go z domu. Partner, starszy od niego lekarz, obiecywał wspólne życie, ale pod presją rodziny wycofał się. Została blizna nie tylko emocjonalna. Pewnego dnia wybrali się na dłuższą wędrówkę do Morskiego Oka. Śnieg skrzypiał pod butami, powietrze było mroźne. Po drodze zatrzymali się w schronisku. Siedząc przy oknie, Kacper opowiedział więcej. Po tym rozstaniu próbowałem się zmienić. Chodziłem na terapię, ale nie taką, jaką potrzeba. Próbowałem spotykać się z kobietami. Nic nie czułem. Michał położył dłoń na jego ramieniu.
Nie musisz się zmieniać. Jesteś dobry taki, jaki jesteś. Kacper spojrzał na niego z wdzięcznością. W jego oczach błyszczały łzy. Z tobą czuję się bezpieczny. Dotarli nad jezioro późnym popołudniem. Morskie oko lśniło jak lustro otoczone białymi szczytami. Usiedli na ławce, blisko siebie. Kacper zdjął rękawiczki i wziął dłoń Michała w swoją. Tym razem nie puścili. Boję się, przyznał Michał. Co powiedzą ludzie? Moja rodzina? Ja też się boję, odparł Kacper. Ale nie chcę już uciekać. Pocałowali się po raz pierwszy, delikatnie, nieśmiało, jakby odkrywali nowy świat. Smak śniegu i wolności. Wieczorem, w pensjonacie, leżeli obok siebie, nie przekraczając granicy. Rozmawiali do późna. Kacper pokazał Michałowi bliznę na ramieniu, pamiątkę po wypadku motocyklowym w młodości. To mnie nauczyło, że życie jest kruche. Michał pocałował tę bliznę delikatnie. Czuł, że kocha tego człowieka nie tylko ciało, ale duszę pełną ran. Następne tygodnie były jak sen. Święta zbliżały się, Zakopane pełne turystów. Spacerowali po Krupówkach, trzymając się za ręce ostrożnie, ale odważniej. Spotkali znajomych Michała, niektórzy patrzyli dziwnie, ale on nie dbał. Kacper musiał wrócić do Krakowa na Sylwestra, praca czekała. Rozstanie było trudne. Przyjedź do mnie, powiedział. Michał obiecał. W pociągu do Warszawy myślał o nim bez przerwy. W domu czekały pytania matki przez telefon. Spotkałeś kogoś? Tak, mamo. Ale to mężczyzna. Milczenie. Potem, przyjedź, porozmawiamy. Spotkanie z rodziną było napięte. Ojciec milczał, matka płakała. Ale Michał był stanowczy. To moje życie. Kocham go. Nie przyjęli od razu, ale nie odrzucili. To był początek. W Krakowie Kacper mieszkał w starej kamienicy na Kazimierzu. Miasto pełne historii, synagog, kawiarni. Michał przyjechał na weekend. Spacerowali po plantach, jedli oscypki, słuchali jazzu w piwnicach. Kacper pokazał mu swoje studio, zdjęcia pełne emocji. Jedno z nich, portret Michała nad morskim okiem. To ty, powiedział. Pełen światła. Ich bliskość rosła. Nocami tulili się, dzieląc sekrety. Kacper opowiedział o depresji po rozstaniu, o terapii. Michał czuł, że leczy się razem z nim.
Wiosna przyszła wcześnie do Krakowa. Wisła lśniła w słońcu, kwitły kasztany. Michał zdecydował się na zmianę, wziął urlop i przeniósł się bliżej, do mieszkania pod Krakowem. Pracował zdalnie, uczył online. Z Kacprem budowali wspólne życie, powoli, ostrożnie. Spotykali przyjaciół Kacpra, grupę artystów, w tym parę gejów, którzy przyjęli Michała ciepło. Pierwszy raz poczuł się częścią społeczności. Chodzili na spotkania w klubie LGBT, słuchali historii innych. Ale nie wszystko było łatwe. W Zakopanem plotki się rozeszły. Kolega z pracy napisał, słyszałem. Wszystko ok? Michał odpisał szczerze. Niektórzy odwrócili się, ale inni wspierali. Kacper miał trudniej z rodziną. Brat zadzwonił po roku milczenia. Tato jest chory. Chcę cię zobaczyć. Kacper pojechał do Lublina. Spotkanie było zimne. Ojciec leżał w łóżku, słaby. Nie rozumiem cię, powiedział. Ale jesteś moim synem. To nie było przebaczenie, ale krok. Michał wspierał go. Nocą, gdy Kacper płakał, trzymał go mocno. Lato spędzili w Tatrach znowu. Wynajęli domek w Poroninie. Wędrowali, kochali się pod gwiazdami, delikatnie, z szacunkiem. Michał odkrywał swoje ciało na nowo, z miłością. Pewnego dnia, podczas kąpieli w strumieniu, Kacper zdjął koszulkę. Michał zobaczył bliznę na plecach, długą, białą, od operacji po wypadku. Co to? Zapytał. Kacper westchnął. Po tym rozstaniu. Próbowałem nie żyć. Upadłem, złamałem kręgosłup. Michał zamarł. Podszedł, dotknął blizny delikatnie. Przepraszam, że nie powiedziałeś wcześniej. Bałem się, że uciekniesz. Michał pocałował bliznę. To czyni cię silniejszym. Kocham cię całego, z ranami. Kacper odwrócił się, łzy w oczach. I ja ciebie. Tamten moment zmienił wszystko. Zrozumieli, że miłość rodzi się z bólu, z akceptacji słabości. Jesienią Michał wrócił do nauczania w Krakowie. Razem chodzili na Marsze Równości, pierwszy raz publicznie. Trzymali transparent, miłość to miłość. Były wyzwiska, ale i wsparcie. Michał poczuł dumę. Rodzina powoli akceptowała. Matka przyjechała, poznała Kacpra. Jest dobry dla ciebie, powiedziała. Ojciec milczał, ale kiwnął głową.
Życie toczyło się, codzienne radości, drobne konflikty. Kacper miał wystawę fotografii, cykl o Tatrach, z dedykacją dla Michała. Zima znowu w Krakowie. Śnieg padał grubymi płatami. Michał i Kacper mieszkali razem w mieszkaniu na Starym Mieście. Święta spędzili sami, kolacja wigilijna we dwoje, opłatek, prezenty. Kacper podarował Michałowi album zdjęć, ich wspólne chwile. Michał pierścionek. Nie zaręczynowy, ale symbol. Na zawsze, powiedział. Kacper założył go ze łzami. W nowym roku wyzwania. Kacper dostał ofertę pracy za granicą, Berlin. Wahali się. Nie chcę cię stracić, powiedział Michał. Pojedziemy razem? Zaproponował Kacper. Michał zgodził się. Złożyli podanie o przeniesienie. Ale Polska trzymała. Przyjaciele, góry. Zdecydowali zostać. Kacper odmówił. Wiosną kryzys. Kacper miał nawrót depresji. Zamknął się w sobie. Michał walczył, terapia razem, rozmowy. Nie zostawię cię, powtarzał. Kacper wyszedł silniejszy. Lato, wakacje w Bieszczadach. Samotność, jeziora, gwiazdy. Tam, nad Soliną, Kacper klęknął. Wyjdziesz za mnie? Kiedyś, gdy będzie można. Michał powiedział tak. Ich miłość dojrzewała z ran, z akceptacji. Jesień w Warszawie. Michał awansował, dyrektor szkoły. Kacper miał sukces, książka fotograficzna o miłości w górach. Razem działali w fundacji LGBT, warsztaty dla młodzieży. Pomagali innym wychodzić z cieni. Rodziny zbliżyły się. Wspólne święta. Ale społeczeństwo, marsze atakowane, politycy przeciw. Trzymali się mocno. Zima, podróż do Zakopanego, gdzie się zaczęło. Domek, kominek. Kacper pokazał nową bliznę symboliczną, tatuaż serca. Michał zrozumiał głębiej, miłość leczy. Lata mijały. Michał i Kacper razem 10 lat. Dom pod Krakowem, ogród, pies. Adoptowali? Nie, ale wspierali młodzież LGBT. Miłość ich dojrzała, głęboka. Społeczeństwo zmieniało się powoli, więcej akceptacji. Oni przykład. Pewnego wieczoru, nad morskim okiem znowu. Michał dotknął blizny na plecach Kacpra. Tu wszystko się zaczęło naprawdę. Kacper uśmiechnął się. Miłość rodzi się z ran. I leczy je. Pocałowali się pod szczytami. Ich historia o odwadze, akceptacji, prawdziwej miłości.